Cześć, nazywam się Jacek Lewiński, jestem trenerem personalnym. Dzisiaj jest dalsza część filmu do atlasu ćwiczeń dla moich podopiecznych, jak wykonywać poszczególne ćwiczenia, które mają zaplanowane w swoim planie treningowym. Dzisiaj będzie dalsza część mięśni grzbietu i będzie to podciąganie australijskie dla tych, którzy nie, nie mają siły podciągać się na drążku. Zaczynamy. Jak widzicie, kładziemy się pod drążkiem. Drążek, wysokość ustawicie dla siebie odpowiednią, na której będziecie wam mogli się zacząć podciągać. Czy szeroko, czy wąsko łapiemy, te same zasady co na podciąganiu na drążku normalnym. Na początek opieramy się piętami, napinamy pośladek, ściągamy łopatki i podciągamy się. Widzicie, prosto. Pamiętajcie, na piętach możemy się podeprzeć lub na ugiętych nogach, jeśli nie macie siły. O, w ten sposób. O. Tak samo. Nabieram powietrze, ściągam łopatkę i podciągam się. Lub na piętach. Pośladek, nabieram powietrze, napinam brzuch i się i podciągamy. To dla tych ćwiczenia, którzy nie mają siły podciągać się na drążku. Na dzisiaj to już tyle. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie do mnie na Facebooku, Instagramie, albo zapraszam Was na konsultację lub trening personalny w Żarnowie lub w Warszawie. Cześć i do zobaczenia.